Dzień dobry Państwu!
Dzień dobry, mecz Tottenham kontra Porto w FIFA 11.
No, więc
Będzie rozegrany na dwa party, na pierwszą i na drugą połowę.
i witam Państwa Jakas i
I jego brat.
jego pies! <laughs>
Tak, ale zaczął szczekać, no. Zaczynamy.
Van der Vaart, Lennon. Ja już zacząłem, jak ty mówiłeś to. Jeszcze raz, ale...
Varela. Pierwsza już sytuacja, Varela, Varela. Piękne dośrodkowanie, już mogła być bramka.
Dośrodkowanie po ziemi.
I drugi strzał, ale... Teraz chwila przerwy. Tam coś tam upadło.
Nie, już. Ja cały czas jestem gotowy do gry.
Ładne tu podanie.
Tak. Lennon. Lennon. Aj, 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 aj.
I aj, nie. Udało się.
Ale spoko. Lennon. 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 Dośrodkowanie. Nie, ale zablokowane. I gdzie to było do dośrodkowania? Gdzie? <laughs> Beautiful.
João Moutinho, aj.
Walka z Lennonem. Lennon. Defoe.
Tu teraz piękne przyjęcie. I faul!
Ja tam nic nie widziałem. <laughs>
Już podanie, już. Ale tu przejęcie gracza Tottenhamu.
Gareth Bale. Defoe.
Ale próbował go zatrzymać nieudany wślizg.
Do Van der Vaarta, ale niestety nie wyszło.
Będą teraz szukać wolnego pola, gdzie zagrać piłkę. Varela.
Varela lepszy od Hutona.
Będzie strzał, ale nieudany.
To był szał? Myślałem, że dośrodkowanie.
Nie, próbowałem strzelić z ostrego kąta.
Defoe, Defoe, Defoe dośrodkowanie, Van der Vaart, ale niestety. O, mój kolega jest tam. Fajnie. Van der Vaart. Pozdrawiamy go.
Tak. Fernando. Podanie do Hulka.
Fernando.
Aj, nie.
Asuekoto. Luka Modric. Defoe. Defoe dośrodkowanie i tam Lennon chciał jeszcze do tego dobiec, ale...
João Moutinho, ale faul.
A może nie. Weszedł na niego, co chce pan? Dobra, nie no, znowu ustawiłem tego głupiego sędziego.
Surowego, no można tutaj, fajne jest to, że można ustawić sobie sędziów.
Niestety na Playaka 2 tego nie ma.
Tak. Ale pewnie na Xboxa i na PS3 jest, więc polecamy.
Na PS3 jest, bo grałem.
Znaczy na PS3, no.
A na czym gramy? Jak sądzisz?
Teraz Tottenham.
Defu! Tam jeszcze Defu walczył o tą piłkę. Defu dośrodkowanie i tam Van der Vaart znowu nie zdążył do piłki. Może byśmy przypomnieli ludziom, jak strzeliłem bramkę jako Mila.
Aj.
Kiedyś, jak mieliśmy nagrywać.
A tak, ale no nie wyszło z powodów technicznych.
Było 3-2. Legia, Śląsk Wrocław. Legia wygrała. Ale ładna
Legia zawsze wygrywa, więc. I tutaj Porto też wygra.
bramka Mili. Oczywiście ładna bramka Mili, który
I bardzo dwa ładne, ładne uderzenia.
oczywiście Gomez obronił chwilowo. No i Wander
Chociaż ten mecz może nie jest tak bardzo
zacięty?
zacięty.
Tak samo jak tamten był. Już bo byliśmy zmęczeni i chcieliśmy wygrać tamto spotkanie, jak każdy. Nagrywa się?
Tak.
O, on jest... Mój brat jest od nagrywania.
34 minuta. Już 36. Tu nadal 0-0.
No panie sędzio!
Taki jest właśnie surowy sędzia, możemy wam tutaj zaprezentować.
Pokazać, pokazać. Ja nie lubię tego.
Oj, sensacyjnie padłaby bramka z niczego.
Ale Gomez
Zwykłe dośrodkowanie, proszę zobaczyć.
tutaj główkę chyba jeszcze chciał strzelić, ale coś z tego nie wyszło, chyba skiksowała, tak?
Tak. Oj! Czy to gracz Tottenhamu?
Znowu!
A nie, mój.
Nie, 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 nie.
Tak mi się przez chwilę wydawało, że to właśnie gracz Tottenhamu.
To Tottenham chwilowo gra pozycyjnie.
No, gra coś słabo. Mało akcji, zawsze to Tottenham przeważał.
Ale to niech pan zobaczy na pogodę! <laughs> Weźmie też pogodę pan pod uwagę. Jest śnieg!
No, Portugalczycy do śniegu nie są przyzwyczajeni. Tak samo jak Anglicy, więc...
To nie jest Tajlandia, to jest Anglia, panie!
W Anglii też nie ma śniegu, więc...
Zbyt wiele.
Rzadko jest.
A jak jest, to jest cud!
Chyba że jest sroga zima, więc...
Bym się zdziwił, jakby było... Rzut karny!
Karny no!
Rzut karny!
Fatalnie! Ciekawe, czy będzie jeszcze jakaś kartka.
Nie będzie rzut tej kartki, ale Van der Vaart ma... Zmiana szybka? Kto będzie strzelał? Gary Bale? Nie, nie, Defoe. Defoe? Nie, Gary Bale. Mój ulubiony. Gary Bale. I gol Gary Bale!
Oj, minimalnie był bliski obrony Helton.
Gary Bale strzela bramkę w 45 minucie i doliczonym czasie gry.
Taka typowa bramka do szatni.
Ciężko będzie teraz.
W drugiej połowie będzie trzeba odrobić, chyba że jeszcze w tej zdążą coś wskórać, ale wątpię. Sędzia jeszcze...
Czy będzie jeszcze cios w plecy w tej połowie, czy może jednak będzie wyrównanie?
Falcao nie. Coś sędzia dziwnie nie kończy.
Bo jeszcze zaliczony czas, spokojnie.
I teraz zakończył.
Koniec! Nie.
I koniec pierwszej części. Do zobaczenia za chwilę.
Żegnają się z Państwem. Nara.